Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym podcaście Galerii i Pracowni ArtBrut we Wrocławiu. Przypominam, adres ulica Ruska czterdzieści sześć A, pierwsze piętro. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem będziemy rozmawiali o wystawie Kamila Kurzawy, Kraina, Krainy Super Istot, nie jedna, a wiele takich krain. I y, Państwa gośćmi przede wszystkim dwie konkretnie, już wiemy.
Dwie konkretnie.
Państwa gośćmi jest Kamil Kurzawa, który się właśnie przed chwilą odezwał, czyli twórca, ym, twórca, artysta, człowiek, który, którego pracę można obejrzeć na tej wystawie. Dominik Podsiadły, opiekun artystycznej wystawy, czyli nie wiem, jak się nazwać, opiekun przewodnik, <laughs> ten, który wybierał, pomagał, wspierał, i producentka wystawy Janina Kudlaszczyk-Wrotnowska, Janka. Ja bym zaczęła od Janki.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Yy, Krainy super istot. Czym cię uwiodły, jeśli cię uwiodły? Super istoty i te krainy.
Mm. Przede wszystkim tematyką oraz kolorystyką. Dla mnie jest to temat, który wykluł się w moich latach młodzieńczych, szczególnie gra Heroes of Might and Magic jest mi bardzo bliska, a artysta Kamil Kurzawa też w nim eksploruje mocno. Więc pierwszy raz widziałam jego pracę podczas poprzedniej produkcji. To była wystawa Poza Tabu i tam były trzy prace Kamila. No i cztery.
Cztery.
Cztery, tak, bo był jeszcze jeden zeszyt. I no, prace były mocne i dzięki temu jesteśmy tutaj wszyscy razem.
I tak zrodził się pomysł, żeby robić Kamilowi wystawę indywidualną.
Tak jest.
Kamil, ja przeczytam takie zdanie, które napisał o twojej twórczości Dominik Podsiadły. Twórczość Kamila Kurzawy jest postrzegana jako sztuka kręgu ArtBrut. Moim zdaniem taka klasyfikacja wydaje się jednak nieadekwatna, ponieważ sugeruje spontaniczność i instynktowność procesu twórczego, podczas gdy w rzeczywistości dzieła Kurzawy są wynikiem głęboko przemyślanego i konsekwentnie rozwijanego języka wizualnego. I ja bym chciała Ciebie zapytać o te konsekwencje.
Mm.
W czym ona ma swoją istotę? Czy to jest tak, że rodzą ci się te światy i te istoty i te krainy w głowie i ty nadajesz im jakiś wyraz artystyczny, stwarzasz je w rzeczywistości, bo budujesz jakieś obrazy, opowieści, zeszyty? Jak to właściwie wygląda?
Mm. W sumie to wygląda tak, jak pani powiedziała. Że mi się te ca- że mi się dzieje tych krain w głowie wyświetlają, a ja po prostu je przenoszę na fizyczną formę.
Tak samo z postaciami, które tam biorą udział. A w zasadzie dopiero będą brały udział, bo te wszystkie zeszyty d- d- są, są pod historię, którą dopiero zamierzam napisać.
I o czym będzie ta historia?
Praktycznie przebieg tego wszystkiego, do czego zaczynamy. Te wszystkie k- klany, co tu są postawiane po ścianach, to one będą miały swoją własną olimpiadę wojowników.
I będą, będą medale, jak olimpiada?
Hmm.
Przewidujesz?
Owszem, coś w tym stylu.
Mhm.
Będą, będą rządzić.
Plus...
A, przejmą władzę. Ale ty...
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Pan chciałby, żeby to było takie proste, ale tak dobrze nie ma.
Mhm.
Tam są dwie grupy gości, a nawet rzekłbym trzy, które sporo namieszają tak, że niby to będą chciały te grupy rządzić, ale trochę im nie wyjdzie. Tyle powiem na razie. Plus jeszcze te nienamalowane postacie też swoje odegrają, plus jeszcze tylko te spisane postacie z tego spisu ludności, którego tutaj nie wziąłem, bo był niekompletny i przerośnięty. Tam też jest masa postaci, które se swoje do odegrania mają.
Y, czy to jest tak, że te postacie, one ci się pojawiają, czy y, są jakieś um, przestrzenie, y, nie wiem, konteksty, filmy, obrazy, które inspirują cię do tego, że one nabierają jakiegoś charakteru?
Mm, tak, są jakieś, są filmy, z których zapożyczam postacie i wykorzystuję jako bazę.
Mhm.
Tylko że moje postacie są już raczej postaciami dwa zero, więc to nie jest tak, że plagiatuję, to jest na, raczej, że na podstawie czegoś tworzę własną wersję.
Czyli to jest inspiracja.
Dokładnie.
To powiedz mi, co cię inspiruje? Jakie filmy konkretnie?
No, cała masa, praktycznie wszystko co oglądam mnie w jakimś stopniu inspiruje.
Mhm. Dominiku, czy to spotkanie z twórczością Kamila Kurzawy, yy, jak byś je określił? Czy to była eksplozja form, kolorów i zaskoczeń? Czy to było spotkanie z równoprawnym artystą? Czy to było właśnie wejście w jakiś taki świat, który wymaga odkrycia i dokładnego przyjrzenia się, ponieważ na przykład te duże prace, tam się bardzo dużo dzieje, jest mnóstwo postaci, dużo historii do rozpoznania.
A zaraz, co pani ma na myśli mówiąc duże prace? Chodzi o zeszyty?
Tak.
O, okej.
Bo też jakby orientuję się w niektórych elementach, w których korzysta Kamil, z filmów i tak dalej. Także część tych postaci, które tam się pojawiają, to jakoś kojarzę. Podobała mi się jakby ich reinterpretacja i jakby spojrzenie zupełnie jakby oso-, oso-, osobiste i osobne. Tak bym użył tych, tych dwóch zestawień.
E, oraz forma w ogóle, mm, na przykład te zeszyty, to było bardzo trudne do ekspozycji, ponieważ no nie dało się tego pokazać już całego zeszytu, tak? To można było, trzeba było je pociąć na kawałki, <laughs> jakoś
Zakleić całą galerię.
<laughs> czy zakleić całą galerię, e, co nie było możliwe. E, no starałem się jakby wybrać takie, takie najfajniejsze elementy z danych e, stron, czy takie, które się dało w ogóle pokazać, bo na przykład no, był dla mnie dylematem, że właśnie czy pokazać tą stronę z danej karty, czy może tą, bo tu i tu były fajne rzeczy i tutaj było super, było coś w ogóle pokazane, e, co nawiązywało jakby do tej narracji. Także no, to była skomplikowana sprawa, plus jeszcze zamontowanie tego, to już jakby osobna sprawa, tutaj e, mogę podziękować e, Krzysiowi Koniecznemu, który, z którym były po prostu my, <laughs> my się zmagaliśmy się momentami, z, jak to zamontować e, i różnych jakichś takich nietypowych patentów użyliśmy do e, tej ekspozycji, ale to już zostanie tajemnicą technologiczną naszą.
Może się przydać.
<laughs> Bo to, to znaczy tego może nawet nie widać w ogóle, po prostu ile właśnie trzeba było włożyć w to ten montaż, bo to, tak, ludzie przychodzą na wystawę, nie zdają sobie sprawy, jak czasami e, jest ten efekt jest spowodowany właśnie tym pracą od tyłu. <laughs>
Czyli wymyślenie tego, jak to pokazać.
Tak, no, no, jak eksponować, tak, dokładnie.
Mhm.
Do ostatniej chwili zresztą układaliśmy, e, na przykład tam, żeby eksponować te obiekty ceramiczne e, i przestrzenne, to jeszcze przed, praktycznie przed otwarciem wystawy jeszcze były nagle przestawiane, były, <laughs> były jakby tak, no jakaś to tworzyło kompozycję całej wystawy, tak, żeby, bo trzeba myśleć całościowo w, w, eksponując e, jakieś prace, żeby to nie było tak, że się robi chaos, ale też ta nutka chaosu jest bardzo pożądana z drugiej strony.
Mhm. Ale ja bym chciała zapytać o różnorodność, bo y, y, zwykle nam się wydaje, że jak mamy artystę czy, czy twórcę, który porusza się, jak, wykorzystuje jakiś język, to on jest w pewnym sensie jednorodny. Znaczy ma pewien, jest przywiązany do pewnego przekazu i trzyma się jakiejś formy. W przypadku Kamila są obiekty ceramiczne, co przed chwilą przywołałeś, są zeszyty, są rysunki, y, są, y, nie wiem jak to nazwać, rysunki przestrzenne?
Kolaże.
Kolaże, kolaże, ale
Tak, kolaże.
Technika własna.
kolaże, które są przestrzenne, ponieważ one jakby wychodzą na zewnątrz, one są, to jest, one mają fakturę, to nie jest płaski rysunek, no kolaż, no właśnie, to są takie y, y, też trochę tak jakbym, jakby jakaś forma zabawy w gruncie rzeczy formą.
Technika własna.
I ja bym chciała zapytać o tę różnorodność, czy to jest coś, co Kamila wyróżnia?
Znaczy to na pewno wyróżnia, ponieważ ma to jakby własną technikę, co jest zawsze było ciekawym elementem, jeśli dla odbiorców również, że na przykład jakby odkrywa, że można coś zrobić w taki sposób.
Mhm.
Zresztą w trakcie wernisażu to było nawet parę takich właśnie pytań, rozmów, czy ty, ty pewna drobiazgowość. I to zawsze się Ale też zarazem myślenie o cało-, całości, także to nie jest tylko tak, że tam coś, szczegółki są w ogóle, ale to one też budują jakby całość danego obiektu.
Mhm. Czy te szczegóły to jest coś, co cię kręci, czy one wymagają dużego skupienia, uwagi? Bo na tych kolażach i w rysunkach jest na przykład bardzo dużo postaci, ale każda jest inna. W kolażach jest bardzo dużo dodatkowych różnych elementów i każdy jest inny. Jak dużo czasu poświęcasz na stworzenie jednej pracy na przykład?
Uhuhuhuhu.
Uhu, uhu, proszę Państwa, uhu, już!
To, za, to, za, to zależy chyba od pracy, czy od tego, jaki obszar, nie jaki obszar, od tego, jak, jak dużą grupę istot zdecyduje się na niej umieścić.
Aha. E, największa liczba istot, jaką umieściłeś w swojej pracy.
Wow,
Jest taka liczba jakaś ograniczona?
pewnie gdzieś tam jest, ale to musiał przeliczyć obraz po obrazie i sprawdzić. Ja nie robię tak, że liczę na bieżąco, ile tam postaci umieszczam, po prostu mam listę, kogo mam tam umieścić i umieszczam.
E, jakie postaci są dla ciebie ważne?
Um, mm. To zależy, jak pod kątem kolażu jest znowu rozmowa, to, to wszystkie praktycznie jakie są na tej liście pod konkretny kolaż.
Czy to jest tak, że ty na przykład te postaci dzielisz na dobre i złe, inspirujące i odpychające, mądre i głupie, e, atrakcyjne i brzydkie?
Mm. Na mądre i głupie na pewno nie, atrakcyjne i brzydkie też nie. Mm. Dzielić je dzielę owszem na dobre i złe, ale nie na wszystkich kolażach.
Czy dobre mają jakieś cechy, które je wyróżniają? Wizualne? Czy jakoś je...
Mm. Że wizualne pani mówi. Mm.
Po czym poznajemy dobre postaci w twoich kolażach?
Dobre to chyba chodzi... To zależy od konkretnego kolażu, ale mam wrażenie, że na większości moich kolażów to jedne postacie są w tę stronę spojrzenia mają, a drugie w tę stronę, jak mówimy o wizualnych rzeczach.
Czyli jedne w prawo patrzą, drugie w lewo.
Tak, tylko że nie jestem pewien teraz, na którym kolażu dobre są w lewo, a na którym kolażu niedobre są w lewo.
Eee, ale tylko one mają też swoje kolory, one mają miny, one mają ubrania. Czy to też jest istotne?
Jak chodzi o miny, to to po prostu tak wyszło.
Tak wyszło. E, to powiedz mi jeszcze, e, czy grasz w różne gry komputerowe, tak jak oglądasz filmy?
Tak, ostatnio teraz siedzę głównie na takiej zmodowanej wersji Heroesów, o których pani wspomniała. I właśnie trudzę się w jednej kampanii.
Mm, czy to jest trudne? Ja, ja nie gram w gry, więc dlatego zapytam.
Bardzo trudne.
Y,
Czasochłonne.
Dokładnie. I trudne.
to kiedy znajdujesz czas na tworzenie, skoro siedzisz cały czas, się tłuczesz, jak powiedziałeś w tej grze?
Wow, wcale nie cały czas.
No.
Akurat mam wszystko dobrze rozłożone i znajduję czas na tworzenie, choć teraz jestem pochłonięty tworzeniem dwóch kolaży naraz. Jednego na stawowej, jednego w mieszkaniu.
Y, dużo masz przestrzeń.
I sprzątaniem chałupy pod Wielkanoc.
Już?
Już.
No to jest, jestem, jestem pod wrażeniem e, sprzątania chałupy.
To za chwilę.
E, ale to powiedz mi, e, jak tworzysz, czy e, dajesz sobie przestrzeń, bo powiedziałeś przed chwilą, że jeden kolaż tworzysz w jednym miejscu, drugi tworzysz w domu. E, czy one ci się nie mieszają? Czy to jest tak, że przychodzisz i wiesz, co, chce, co chcesz powiedzieć w konkretnej pracy i rozgraniczasz te dwie rzeczy?
No, jako że są w dwóch różnych miejscach, to nie tworzę ich równocześnie, a co za tym idzie, się właśnie nie mieszają.
Mhm. Mhm. Janina, co było wyzwaniem przy tej wystawie?
Hmm. Co było wyzwaniem? Kontakt z artystą jest wyjątkowy. Mocny charakter ma pan Kamil.
Czyli ma swoje zdanie?
To jest atut, tak, jest to, uważam, że to jest atut, bo nasza współpraca była ognista razem z Dominikiem. Ten montaż tutaj faktycznie był wyzwaniem, ale to wszystko razem sprawiło, że wystawa jest mocna i dobra. Więc no tak.
Kto miał decydujący głos przy wyborze prac? Kamil czy Dominik?
Kamil.
Zdecydowanie pan Kamil, tak.
Kamil.
Kamil, bo założyliśmy tak jakby jako opiekun, to jest jakby przeciwieństwo do, tak, do kuratora, bo tak tekst jest niby kuratorski, ale <laughs> może być opiekuńczy, tak.
Opiekuńczy tekst.
Chodzi o to, że jakby, no pierwsze moje pytanie było do Kamila, jakby mamy tutaj pomieszczenie i teraz trzeba wybrać w ogóle według jego w ogóle koncepcji, co, tego, co on jakby robi. Też poznałem dosyć późno, jakby praktycznie mieliśmy miesiąc na, na opracowanie wystawy, no więc w związku z tym też no, uważam, że powinien, znaczy zadałem pytanie, tak, bo to artystami się ciężko czasem pracuje, bo wiesz, no, tak, to się ma niby koncepcję, ale właśnie nie wie. A to było proste, że to dzielimy na dwie części, mówię, to jest właśnie jeden świat, jeden świat to jest drugi
Niezdecydowany.
Mhm.
i to jakby no, dało już wiele, no i Kamil pokazywał mi, które prace były z, z którego, tak,
Konkretne polecenie.
Mhm.
zasobu, no i to, to się było łatwiej. No i później no, już moja sprawa była to, jak to dalej było, to już, już musieliśmy kłócić z Kamilem, czy tam dyskutować na ten temat.
No, ale dyskusja, dyskusja.
Ale domyślam się, że było burzliwie.
Tak, ale dzięki temu było emocjonująco i mamy dobrą produkcję.
Ja bym chciała cię zapytać, Kamil, o to, ile jest z tekstu, który napisał Dominik, wynika, że twoja praca jest koncepcyjna bardzo, ale koncepcja nie wyklucza spontaniczności. To ja bym chciała ciebie zapytać o proces twórczy. Bo powiedziałeś, że pojawiają ci się w głowie postaci, obrazy, te światy i ty je wyrażasz potem poprzez już samo dzieło. To ja bym chciała ciebie zapytać, jak to jest? Czy ty masz jakiś rytm pracy? Czy to jest takie, że nie wiem, leżysz na kanapie i coś ci się tam w głowie pojawia i wstajesz i zaczynasz to robić? Jak to właściwie wygląda? Bo...
No, tak jak pani mówiła, to było kiedyś, proszę panią. Teraz to musiałem na chwilę zamrozić proces twórczy, bo nic tylko albo bo spisuję nowe postacie tu i tam, Albo hmm, siedzę pod te dwa kolaże, co teraz tworzę. W ogóle to jestem pochłonięty tymi dwoma kolażami.
Czy one mają jakiś tytuł już? Czy dopiero będą miały na końcu?
Hmm, tytuły pani się pyta.
Mhm.
Nie, ty, na razie mają jakieś zarysy tytułów, a nie prawdziwe tytuły.
A jak powstaje tytuł pracy? Jak ona już jest zamknięta, to co widzimy na wystawie, to wymyślisz?
Tak, to wtedy właśnie wymyślam tytuł. Na razie mam w głowie raczej zarysy tytułów.
Mhm.
W ogóle muszą mi się te obrazy udać, wtedy im spokojnie będę mógł tytuły nadać.
A co robisz, jak ci się nie udaje obraz?
Ach, jak się musiałem boleśnie przekonać, usuwam wszystkie elementy naklejone. Ne, jak płótno jest jeszcze do użytku, to zamalowuję tło i robię od nowa.
Jesteś wtedy zły, że ci się nie udało?
Raczej tak. Ale jak...
Co robi artysta, jak mu się praca nie uda?
<laughs> Rzucam nimi po ścianach. <laughs>
Nie, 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 to nie ja, to nie
Nie, bo wtedy...
No nie, ja to...
Szkoda materiału.
ja. Ja nie rozrzucam wszystkiego po ścianach, wypraszam sobie. Zwłaszcza jak jestem w nie swoim pomieszczeniu.
Spoko.
Ty jesteś pedantem.
Nie. Jestem raczej bałaganiarzem. A jak tworzę na przykład w tym ośrodku na Stawowej, do którego chodzę, a tam właśnie przyszło mi tworzyć taki wymagający przeróbki obraz, to, wie, to jest ich teren, ja tam nie mogłem aż tak bardzo śmiecić.
Czy jakbyś był na swoim terenie, to mógłbyś.
No teoretycznie mógłbym, ale zasadniczo jeszcze mi się aż tak źle nie zdarzyło.
Mhm. Zeszyty, jak już się dowiedziałam, tworzysz e, nawet kilka lat.
Tak.
E, to jest praca, to jest proces tak naprawdę e, ciągły, ale twoje opowieści, jak rozumiem, zeszyty to też opowieści, e, można zobaczyć na Wattpadzie.
Tak, proces.
Świat bohat...
Nie, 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 to nie jest tak do końca tak.
Nie, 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 nie. No to jak jest?
Panią, jakby to pani uświadomić? Mieć, hmm.
Prosto. I konkretnie.
Tak wygląda współpraca.
No, ma chwileczkę.
Tylko...
Hmm, jakby to... O, już mam.
No.
To tak. Na Wattpadzie jest osobna kraina, można by powiedzieć, że trzecia nawet, czy czwarta.
No.
A te zeszyty są pod krainę drugą, a spis ludności jest pod krainę pierwszą, która się później podłączy z krainą drugą.
O matko, to ile tych krain jest?
Na chwilę obecną cztery bodajże.
I czym one się różnią od siebie? Poza bohaterami oczywiście.
To tak, pierwsza to jest wszy- pierwsza to jest wszystko, sko, czym, co jest w tych zeszytach. I ona jest, jakby to powiedzieć, w tym samym, co je będzie w tym spisie ludności, z tą różnicą, że dzieje się jakieś, hmm, powiedzmy, że kilka lat po tym, co się dzieje w spisie ludności, oni są jakby z alternatywnej przyszłości te postacie. I później wehi- czymś w rodzaju wehikułu czasu przylecą do przeszłości i się nowa linia wytworzy.
Tak to jest z tymi dwiema pierwszymi krainami. Trzecia kraina to są obrazy poświęcone tej grze Heroes of Might and Magic. A czwarta to jest właśnie to, co się dzieje na Wattpadzie.
Proszę Państwa, zajrzyjcie w różne miejsca. Na Facebooka Kamila, na Wattpada. Pod jakim hasłem tam można Cię znaleźć?
Hmm. Chyba Tamil jeden siedem dwa.
Tamil jeden siedem dwa, tak?
Thamil.
Thamil. Thamil siedem jeden dwa to są jeden siedem dwa, przepraszam.
jeden siedem dwa.
jeden siedem dwa. Mam nadzieję, że odsłuchacie nas Państwo dokładnie. Tak to czasem się dzieje. I tam możecie się zanurzyć.
Albo Kamil Kurzawa.
Ja myślę, że link będzie w opisie.
Tak. Ja bym chciała Was zapytać o granicę. Czy w ogóle istnieje granica wyobraźni? Czym jest wyobraźnia? Czy to jest dar, z którym się człowiek rodzi? Mówimy o kimś, że ma wyobraźnię albo że jest pozbawiony wyobraźni. To ja bym chciała zapytać w kontekście twórczości twojej, Kamilu, czym jest wyobraźnia i czy ona ma jakieś swoje granice, co ją kształtuje?
W moim wypadku to z jednej strony ma granice, bo widzieliście ten mój podział polityczny, że on ma swoje je zaznaczone miejsca tu i tam, a z drugiej strony on posiada masę białych plam, więc wszędzie się może wszystko pojawić.
Czyli jest ograniczona, a zarazem jest nieograniczona.
Dokładnie.
Janka.
Sama nie wiem. Trudne pytanie, bo z jednej strony jestem człowiekiem, który był spontaniczny i musiał się stać ułożony, więc moja wyobraźnia została w pewnym momencie stabelkowana.
Wtłoczona w ramię.
Tak, i w tym stabelkowaniu aktualnie jestem, więc czuję się trochę ograniczona, ale yy, na przykład taką sferą jest śnienie dla mnie, gdzie moja wyobraźnia jest totalnie nieograniczona i rano budzę się trochę sfrustrowana różnymi historiami, które się tam dzieją i one są po prostu nieograniczone niczym, co się dzieje w ciągu dnia.
Dominik?
Znaczy, w ogóle z wyobraźnią, nie wiem skąd się w ogóle bierze coś takiego, że można powiedzieć, że też nie mamy wyobraźni. To jest tak samo jak z, z rysowaniem, na przykład czy w ogóle twórczością, że ktoś mówi, ja tam nie umiem. Ale na przykład przychodzę na wystawę i nie wiem, nie rozumiem. A tak naprawdę jest wiele takich przykładów, że to nie ma jakby znaczenia. Na przykład tak jak słuchamy muzyki, to nikt nie mówi, że ja nie umiem grać, to nie, nie mogę słuchać muzyki, prawda? <laughs>
To, ale to jest danie sobie wolności do tego, żeby pozwolić sobie odczuć, bo to chyba też o to chodzi, że się boimy y, emocji, więc dlatego mówimy, nie rozumiem, nie pójdę na wystawę, bo nie zrozumiem, co tam jest pokazane, bo to na pewno jest jakieś takie dziwne, tytumane, więc się boję, no więc nie pójdę i nie zobaczę.
Emocje.
A tak naprawdę nie daję sobie wolności, żeby coś poczuć. Chyba to o to chodzi.
Czyli strefa komfortu.
Trochę tak, nie?
Ale na koncert muzyki pójdziemy, chociaż nie umiemy, nie, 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 nie wiemy, jak, jak wyglądają muzy na przykład.
Tak, chociaż nie gramy.
To
Takie roboszy.
Także to jest jakby, też mi się wydaje, że to jest problem społeczny, tak, też jakby edukacji i pewne rzeczy na przykład.
Nisko
Ja mam taką teorię mm, ukutą na tym, na, na podstawie historii Polski, że spada w ogóle poziom jakby mm, inteligencji narodu, jeśli przez jakiś czas nie prowadzi zajęć plastycznych w szkole podstawowej.
Mhm.
I to widać w ogóle na, na momencie, kiedy w, w Polsce przez jakiś czas było zlikwidowano zajęcia plastyczne w podstawówkach, bo stwierdzono, że to jest niepotrzebne. I od razu się pojawiły w ogóle problemy w ogóle społeczne w zwiększonej ilości.
A to w jakich latach było?
No to za to jest,
Lata dziewięćdziesiąte, kiedy, kiedy tak, że zlikwidowano wychowanie plastyczne i muzyczne, potem w końcu stwierdzono tak, że to jednak jest problem, bo nie wychowujemy, nie uczymy dzieci do odbioru, nie przygotowujemy ich do odbioru sztuki w ogóle, szeroko rozumiejąc, więc zwrócono, ale to chyba nie są obowiązkowe zajęcia, poza, poza...
to w dwa tysiące też było tak się. Tak, ale to nie chodzi tylko o, o, o sztukę, tylko też chodzi o budowanie pewnych relacji przestrzennych, rozumienie w ogóle kształtów, wielu innych rzeczy, które po prostu w tym momencie <clears throat> musisz się skupić, a jak nie masz po prostu na te tematy minimalnych danych, tak, to nie masz z czego w ogóle nie budować w ogóle tych wyobraźni.
Nie, u mnie było obowiązkowe. A teraz to sztuczna inteligencja za nas wszystko zrobi.
Kamil, zrobi za nas sztuczna inteligencja wszystko?
Moim zdaniem zbytne ufanie sztucznej inteligencji to prosta droga do Matrixa albo Terminatora.
Dokładnie. Czyli brak wyobraźni.
Tak, ale z drugiej strony ja na przykład, jako że interesuję się w ogóle kulturą internetu, to jakby trzeba było poznawać te wszystkie narzędzia i korzystać, umieć jakby wykorzystywać, czy w ogóle rozumieć w jakiejś tam formie w ogóle skąd się to bierze, żeby też właśnie nie mieć tego Terminatora.
No tak, tak.
Czyli co, adaptuj się albo gin.
To prawda, to prawda, ale y, y, chciałabym jeszcze zapytać ciebie, Kamil, czy y, jest taka praca na tej wystawie, którą, y, do której masz szczególne uczucie? Lubisz ją wyjątkowo, a była dla ciebie bardzo ważna, wymagająca na przykład w tworzeniu. Czy jest coś takiego, do czego jesteś szczególnie mocno przywiązany?
Najbardziej wymagający to chyba był ten wielki robot, co żeśmy tam montowali we trzech.
Tak, zresztą robot sobie po niego trochę powstał w trakcie wystawy. Dopiero się dowiedzieliśmy, że to są, mogą być elementy składowe, które miały być pokazane osobno, a jeszcze się okazało, że to, to zróbmy, no, zróbmy go.
Zróbmy go, zróbmy go, ale był y, wymagający, a jesteś do niego przywiązany? Dlatego, że był wymagający w...
Trochę tak, można to tak ująć.
Czyli lubisz pracę?
Lubię.
Jak? Twórczą, ale...
Lubię właśnie.
ale... Y, Okej, to powiedz mi, jakie masz plany na najbliższy czas, na pracę twórczą, oprócz, oprócz tych dwóch kolaży, które tworzysz?
Uho, ho, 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 ho. Oprócz dwóch kolaży. Te dwa kolaże to mi bodajże zejdzie ich robienie, hmm, Jak dobrze pójdzie, do połowy kwietnia najpóźniej. Później wrócę pewnie do powiększania spisu ludności.
Co to jest spis ludności?
<laughs> Dosłownie, proszę panią. To jest po prostu spis wszystkich postaci, jakie się pojawią w tej mojej historii, którą mam nadzieję stworzyć w dwa tysiące trzydziestym najpóźniej.
Czyli to będzie jakaś społeczność, jak rozumiem.
Tak, i cały czas tą społeczność rozbudowuję.
To są te super istoty?
Tak.
Dlaczego one są super?
Po prostu u mnie po prostu każdy jest super, bo ma jakieś konkretne talenty, konkretne zdolności. Już samo ich posiadanie tworzy, sprawia, że jest super.
E, czyli wyjątkowość tej krainy polega na tym, że te, każda z tych istot ma jakieś wyjątkowe talenty. I każda ma jeden talent, czy ma ich kilka?
Dokładnie. Kilka.
Chciałbyś żyć w takim świecie?
A kto by nie chciał?
Szanowni Państwo, kto by nie chciał żyć w świecie, w którym każda z istot ma po kilka super talentów i w ogóle same super istoty. I wyobraźmy sobie, że w tym świecie wszystko jest super. I nie wiem, czy idealnie, ale na pewno super. Szanowni Państwo, Krainy Superistot, wystawa Kamila Kurzawy, Ruska czterdzieści sześć A, pracownia Galeria ArtBrut. Wystawa czynna jest do dwudziestego piątego kwietnia. Do tego czasu będziemy już po Wielkanocy i Kamil na pewno posprząta mieszkanie, jak zapowiedział, ale nie będziemy go sprawdzać. Przyjdźcie, warto wejść w zupełnie inną przestrzeń i sprawdzić swoją własną wyobraźnię w zderzeniu z wyobraźnią Kamila. Pracownia Galeria ArtBrut, Ruska czterdzieści sześć A, Wrocław.